Witam, Maciek ze Spargo. Witam kolegów z branży natryskowej. Jesteśmy dzisiaj na takiej inwestycji za mną. Wykonujemy dzisiaj nie pianę, ale płynny styropian. I zaprosiłem dzisiaj na tą inwestycję chłopaków z naszej branży. Jest z nami firma Purizoler. Są chłopaki z Hot House'a. Dzisiaj wykonujemy taką inwestycję tutaj za mną 300 metrów termolitu. Jeżeli jesteście też zainteresowani współpracą, zapraszam. Ciebie też zaproszę. Hej. I tak dzisiejszy dzień z termolitem dobiegł końca. Wyszkoliliśmy dwie ekipy natryskowców. Przeszkoliliśmy w zakresie układania termolitu. Wylaliśmy 27 kubików i klient jest zadowolony. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą, zapraszam. Cześć.